Dobry wieczór, dzień dobry, witam. Dzisiaj sobie pogadamy na bardzo ważny temat, a dokładnie o tym, jak ludzie bardzo się spłakali przez to, że jakaś gra użyła A I. I tak, jest to tak ważny temat, że aż postanowiłem, że stworzę kanał na YouTubie. I ogólnie będziemy mówić o sytuacji z Ekspedycją trzydzieści trzy. I zaraz powiem, czy ta gra na pewno użyła tego A I, tak jak mówią, bo wyobraźcie sobie sytuację, że macie grę, która jest super. Jak wiemy, zostało to grą roku, ale załóżmy, że jest inna gra, która używa A I, która w większości jest zrobiona przez A I i ta gra jest po prostu zajebista. No ale tak jak powiedziałem, została zrobiona w jakimś stopniu większym przez A I i szczerze, ja jako konsument mam totalnie w p***ie, czy to zostało zrobione w większości przez A I, we fragmencie przez A I, czy w jakiś sposób przez A I. Jeśli ta gra jest dobra, to ta gra jest dobra. Jeśli ta gra jest zajebista, to ta gra jest zajebista i mnie nie obchodzi, czy A I zostało użyte, czy co innego zostało użyte. Bo jeśli mamy na przykład do porównania takie gry jak Assassin's Creed Shadows, które A I nie używa, ale jest chujową grą, to możemy się sobie zadać pytanie, co jest lepsze? Gra, która jest dobra, ale użyto w niej A I? Czy gra, która jest chujowa, ale nie użyto w niej A I? Jakby myślę, że mnie to nie obchodzi i myślę, że większości ludzi nie powinno to obchodzić z jednego prostego powodu. Bo jakby to jest bieg rzeczy. A I i tak będzie używane, tak samo jak na przykład używane są rączki małych dzieci w Chinach, żeby zrobić na przykład wasz telefon z Apple'a czy koszulkę z Adidasa. Jakby mm, jest taniej. Tak działa życie, tak działa świat i tak będzie samo w gamingu. A I będzie używane, bo jest tańsze, ale to jest plus, bo może po prostu gry będą też tańsze. Choć dobra, przejdźmy do tego, co mówiłem. Czy Ekspedycja na pewno używała A I? Bo się okazuje, że kurwa nie. Bo do czego użyli A I? Do plakatów. Stworzenia plakatów. Jakby stworzyli plakat w A I. Teraz się tłumaczą, że niby to był placeholder, ale no zastanów się nad tym, czy na pewno, nie wiem, nie byłbym tego pewny. Uznajmy, że nie. Tak na bazie, bo jakby w pierwszej wersji gry, no były te plakaty z A I, ale to były tylko plakaty. Teraz są już zmienione. Ale spójrzmy na konsekwencje tego. Przez to, że taka sytuacja wyszła, Ekspedycja została wyjebana z Indie Game Awards, czyli coś jak Game Awards, tylko dla indyków, nie? I jakby temat tego, czy ta gra jest indie, to jest inny temat. My nie zajmujemy się tym tematem, czy ta gra jest indie, tylko zajmujemy się tym tematem, że niby w tej grze zostało użyte A I. To jest po prostu zwykłym pierdolonym biegiem rzeczy. Dlatego nie wiem, czemu ludzie się aż tak o to burzą. Ale przejdźmy do filozoficznej części tego tematu, czyli do tego, że ludzie się tak naprawdę chuja zmieniają i nic się totalnie nie zmieniło. Ludzie dalej się boją zmian, dalej się boją nowości, dalej się boją tego, że po prostu jakby rzeka płynie, nie? I nie stoi w miejscu. Bo można tu przy- dać przykład takiego typowego, powiedzmy, Andrzeja, lat czterdzieści, nie?
Który pracuje w jednej i tej samej pracy tak większość swojego y, życia. I narzeka na to, że mm, za mało zarabia, że mm, chciałby więcej. Ale, ale czy coś z tym robi? Oczywiście, że nie. Bo kurwa nie. A dokładnie dlatego, że no, ma stałą pracę, to nie będzie jej zmieniał, bo przecież nie wypada tak, no bo jak to tak widzieć, żeby po tylu latach coś zmienić, ble, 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 ble. No, ale ta sytuacja pokazuje, że nie tylko w Polsce jest takie mentality, bo tak w Polsce jest takie mentality, jest taka mentalność w Polsce i jak widać nie tylko w Polsce. I można podać wiele innych przykładów. Na przykład kasy samoobsługowe. Kiedy wchodziły, było wielki dylemat na temat tego, że ej, przecież kasjerzy stracą pracę i jak się okazało, dalej idziesz do sklepu i są tam kasjerzy. Nie stracili tej pracy. Dlaczego? Bo technologia działa, ale nie da się w pełni zastąpić człowieka, ale nawet jeśli to ktoś musi i tak te kasy samoobsługowe obsługiwać. I może po prostu to jest bieg rzeczy, że z czasem na przykład kasjerzy zostaną
Remember, this is not just a story.
wżarci przez te maszyny, no ale tak działa życie, jakby życie idzie naprzód.
This is our future.
I według mnie ludzie bardziej, jeśli chodzi o temat A I, z pruciem się do tego, że jakieś gry używają A I, tak jak na przykład Expedition, albo tak jak ostatnio Larian Studio w momencie, gdy mówili o Divinity, powiedzieli, że tam używają właśnie podobnego typu A I do na przykład zastąpienia czegoś, do stworzenia artworków. Ludzie coś się o to spruli. Bardziej ludzie powinni się zastanowić tym, że ceny ramu są na przykład kurwa gigantyczne, a nie tym, że jakaś gra sobie użyje tą lekko A I. To, to w ogóle mi się to w głowie nie mieści, jak można o takie coś płakać. I tak już podsumowując ten temat, uznajmy, że faktycznie to A I jest złe, nie? I wow, koniec świata. Ale nie, spójrzmy na to, że tak naprawdę to nie rzecz, a sposób jej wykorzystywania jest czymś złym. Może doprowadzić do czegoś złego. Tak samo działa to w naturze. Na przykład mamy taką roślinę jak Digitalis purpurea. Jest to roślina, która jest toksyczna, trująca, ale w małej ilości po odpowiednim przerobieniu jest lekiem, więc trzeba się tak naprawdę po prostu pogodzić i zrozumieć z tym, jak działa życie, z tym, że to my się musimy dostosowywać do zmian, a nie zmiany do tego, że my chcemy zostać w stałości, bo tak to świat nigdy nie pójdzie do przodu. Wystarczy zadać właśnie sobie jedno pytanie. Jak żyć z A I i jak je wykorzystywać, a nie jak z nim walczyć, bo to po prostu nie ma sensu.